Witajcie, witajcie. Dzisiaj chciałem Wam szybciutko pokazać gąskę, jedną z ciekawszych gąsek. Jest to gąska wierzbowa. Tu od razu chciałbym wspomnieć, że z tą gąską zapoznałem się dzięki Waldkowi. O tej gąsce za dużo w internecie nie ma, ale możecie sobie ją zobaczyć na różnych zdjęciach. Ja Wam tutaj pokażę na filmie, jakie ona ma fajne cechy, po których ją można rozpoznać. Pewnie już Wam się coś rzuciło w oczy. Na trzonie, zobaczcie, jest pierścień. Na każdym z tych owocników jest pierścień. Zobaczcie. Na tamtym owocniku, na tym owocniku wyraźnie widać pierścień. Widzicie? Sorry za jakość nagrania, ale już jest ciemno, a nie chcę robić z lampą, bo będzie naprawdę źle to wyglądało. Ale tak kończę pracę. Gąska ma zapach mączny, taki jak mają ogólnie gąski. Ona już właśnie się pojawia jesienią. Jeszcze Wam pokażę kapelusze. Zobaczcie, u dojrzałych owocników, takich dorosłych, takich dużych owocników, to ten kapelusz jest taki już pofałdowany. Skórka na tym kapeluszu jest taka wełniasta. Postaram się to pokazać Wam z bliższa. Zobaczcie. Ma łuseczki. Tak samo ten kapelusz. Teraz Wam pokażę jeden owocnik na zbliżeniu blaszki i trzon. I ewidentnie widać ten pierścień. Co jeszcze? Ta gąska jest gąską jadalną, ale może być mylona z kilkoma gąskami, które mogą być lekko trujące, więc ciężko, jest bardzo mało znana ta gąska. Ale trzeba wziąć pod uwagę, że jest bardzo charakterystyczna, bo jako jedyna ma ten pierścień na sobie, więc dość łatwo ją po tym pierścieniu na tym trzonie rozpoznać, że to jest wierzbowa. Rośnie pod różnymi gatunkami wierzb.
No i co najfajniejsze, że jest taka dość łatwa do rozpoznania. Ale takich gąsek możecie spotkać wiele o podobnej barwie, ale nie będą miały na tym trzonie tego pierścienia. Zobaczcie, że owocniki są z takim lekkim garbkiem na samym środku. W tym miejscu to widać na przekroju. Trzon, jak widzicie, jest pusty. U młodszych owocników będzie mniej widoczna ta dziura w trzonie, u starszych jest to dobrze widoczne. I zapach mączny. Blaszki to jest odcień takiej szarości. Jak widzicie, blaszki odcień szarości. No i kolor kapeluszy. Ja Wam pokażę, gdzie ją spotkałem. I zobaczcie, tu są te gąski, a tu mamy jakąś wierzbę. Nie jestem botanikiem, więc dokładnie Wam nie powiem, ale grzybki Wam pokażę. Dobra, będę kończył. Do usłyszenia. Cześć, pa.